Gdyby Machiavelli żył w epoce aplikacji randkowych, powtarzalnych porad miłosnych i nieustannego lęku przed źle odczytanym sygnałem, prawdopodobnie nie zacząłby od pytania, jak sprawić, by kobieta cię pokochała. Zadałby inne, bardziej podstawowe. Co w naturze człowieka sprawia, że jednych przyciągamy, a innym pozwalamy sobą kierować? Bo Machiavelli rozumiał prawdę, od której większość z nas ucieka. W miłości nie działamy logicznie. Reagujemy na głębokie, wielowarstwowe, często sprzeczne potrzeby emocjonalne. I to właśnie ich zrozumienie, nie gesty na powierzchni, tworzy trwałą siłę przyciągania. Pierwszą i najbardziej fundamentalną z tych potrzeb jest pragnienie, by móc ujawnić swój wewnętrzny chaos bez lęku przed oceną. Machiavelli mawiał, że prawdziwy przywódca potrafi dostrzec burzę, zanim ta jeszcze się uformuje. W relacjach jest podobnie. Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który na każdy wybuch emocji reaguje wykładem o tym, co racjonalne. Nie chce, by traktowano jej uczucia jak usterkę do naprawienia. Potrzebuje przestrzeni, w której może wyrzucić z siebie napięcie, bez analizy, bez korekty, bez natychmiastowego rozwiązywania problemu. Rozmawiałem kiedyś z mężczyzną, który logicznie rozpracowywał każdą kłótnię, aż jego partnerka miała wrażenie, że składa przed nim pracę dyplomową, zamiast mówić o tym, co czuje. Dopiero gdy nauczył się siedzieć w ciszy, słuchać, być obecny, bez prób naprawiania czegokolwiek, ich relacja zaczęła się zmieniać. To nie słabość, to forma władzy, którą trudno opisać słowami: władza obecności. Ale sama obecność nie wystarczy, jeśli nie otwiera drzwi do życia bardziej znaczącego niż codzienne powtarzalne obowiązki. Człowiek, a kobieta szczególnie, nie pragnie wyłącznie uczuć. Pragnie historii, w której może żyć. Nie bajki o różach i książętach, lecz poczucia, że idzie obok kogoś, kto widzi więcej niż rutyna, więcej niż presja dnia dziennego. Pewna kobieta powiedziała mi kiedyś, że pokochała mężczyznę nie dlatego, że był atrakcyjny czy bogaty, ale dlatego, że potrafił zamieniać zwykłe chwile w doświadczenia, które sprawiały, że czuła, iż naprawdę żyje. To pragnienie jest głębokie. Potrzeba wyrwania się z przeciętności. Machiavelli wiedział, że ludzi porusza wizja większa niż oni sami. W miłości to mężczyzna często staje się bramą do tej wizji. Aby jednak taka więź mogła się narodzić, kobieta musi poczuć, że jest naprawdę widziana. Nie poprzez wygląd, nie poprzez oczywiste cechy społeczne, lecz poprzez swoje wewnętrzne sprzeczności. Te ciche, często ukryte przed światem. Silna kobieta może w sobie nosić kruchą, starannie skrywaną delikatność. Introwertyczka może rozpaczliwie pragnąć zrozumienia, choć nie umie o nie poprosić. Niezależna kobieta może ukrywać miejsca, których sama się boi.
I to dopiero umiejętność dostrzeżenia tych sprzeczności, nie tanich komplementów, daje jej poczucie bycia naprawdę rozpoznanej. Czasem jedno zdanie wypowiedziane we właściwym momencie potrafi zrównać z ziemią wszystkie jej mechanizmy obronne. Widzę, że starasz się być silna, choć w środku wszystko się kotłuje. To nie manipulacja, to subtelność, którą Machiavelli określał mianem czytania natury człowieka. I wreszcie coś, co wielu współczesnych mężczyzn błędnie interpretuje. Polaryzacja męsko-żeńska. Nie chodzi o dominację czy kontrolę. Chodzi o zdolność podejmowania decyzji, bycie stabilnym punktem odniesienia, tak aby kobieta mogła odetchnąć, rozluźnić się, wejść w swoją naturalną miękkość. Znałem mężczyznę, który z szacunkiem, jak sądził, pytał partnerkę o każdą drobnostkę. Co zjeść? Dokąd pójść? Co robić w weekend? W praktyce sprawiał, że to ona musiała nieść ciężar za dwoje. Dopiero gdy zaczął działać z inicjatywą, proponować, prowadzić, poczuła, że naturalna dynamika między nimi wraca na swoje miejsce. To nie gra o władzę, to biologiczne dopełnianie się ról. Gdy mężczyzna stoi stabilnie, kobieta może być miękka. Gdy mężczyzna zna kierunek, kobieta może się otworzyć, nie musząc niczego bronić.
W najbardziej subtelnych obserwacjach Machiavellego o naturze władzy pojawia się jedna myśl powracająca jak echo. Nic nie zatrzymuje człowieka tak mocno, jak przekonanie, że posiada coś rzadkiego. W miłości ta zasada działa identycznie, tylko w sposób znacznie bardziej wyrafinowany. Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który się przechwala ani udaje zdobywcę. Wystarczy, że czuje, iż inni dostrzegają jego wartość. Lekka, ledwie wyczuwalna nuta romantycznej konkurencji, wystarczająca, by przypomnieć jej, że on nie jest łatwo dostępny, działa jak silny katalizator. Nie chodzi o dramatyczną zazdrość, chodzi o ciche, intuicyjne zrozumienie. Ten mężczyzna ma wybór, a mimo to wybiera właśnie mnie. Słyszałem historię o mężczyźnie, który był zbyt dostępny, zbyt gotowy, zbyt wolny, do tego stopnia, że kobieta utraciła początkowy zachwyt. Dopiero gdy skupił się na karierze, poszerzył krąg znajomych i przestał orbitować wyłącznie wokół niej, ich relacja znów nabrała napięcia. To nie gra psychologiczna, to instynkt uruchamiany przez poczucie rzadkości. A jednak nawet przy tej subtelnej rywalizacji kobieta nosi w sobie potrzebę pozornie sprzeczną, pragnienie bycia wyjątkową, lecz bez konieczności proszenia o potwierdzenie swojej wartości. Nikt nie chce być osobą, która musi dopominać się słów „powiedz mi coś, żebym poczuła się ważna”.
Prawdziwe poczucie wyjątkowości działa tylko wtedy, gdy pojawia się w odpowiednim momencie. Nieoczekiwane, trafione w sedno, autentyczne. Machiavelli pisał, że dar nabiera mocy dopiero wtedy, gdy przekracza oczekiwania obdarowanego. W relacjach jest podobnie. Jedno słowo wypowiedziane w chwili, gdy kobieta wcale nie próbuje robić wrażenia, może mieć większą siłę niż 10 komplementów wypowiedzianych, by uspokoić jej niepewność. Pewna kobieta opowiedziała mi kiedyś, że nie mogła zapomnieć o byłym partnerze nie przez kwiaty czy wystawne kolacje, ale przez jedno zdanie. Gdy widział ją śmiejącą się z małym bratankiem, powiedział: to najpiękniejsza wersja ciebie, jaką kiedykolwiek widziałem. Jedna uwaga, nie narzucająca się, nieproszona, a jednak sprawiająca, że poczuła się wyjątkową w sposób niezwykle rzadki. To właśnie siła naturalnego uznania, wolnego od ostentacji. Jednak by kobieta naprawdę się otworzyła i zaufała, musi czuć, że oddając się emocjom, nie traci swojej siły. Słowo poddanie się nie oznacza tutaj uległości. Oznacza stan, w którym pozwala sobie odpuścić napięcie, zrezygnować z ciągłej czujności i zaufać, że mężczyzna nie wykorzysta jej wrażliwości. Silna kobieta nie boi się świata. Boi się jedynie okazać miękkość niewłaściwej osobie. Pewna odnosząca sukcesy przedsiębiorczyni powiedziała mi, że nie potrafi być z mężczyznami, którzy traktują jej słabość jako pole do kontroli. Tylko przy kimś wystarczająco stabilnym, by prowadzić, a jednocześnie uważnym, by szanować jej granice, potrafiła odsłonić swoje najgłębsze warstwy. To bardzo trafna intuicja Machiavellego. Człowiek łatwo oddaje władzę temu, komu wierzy, że go nie zdradzi, nawet jeśli ten ktoś ma do tego środki. Zaufanie nie rodzi się z obietnic, rodzi się z konsekwentnej obecności, spokoju, niewzruszoności, braku przesadnych reakcji, z obecności mocnej, ale nie narzucającej się. A jednak ta stabilność musi współistnieć z dawką emocjonalnej dynamiki, która chroni relacje przed stagnacją. Człowiek nie przywiązuje się do monotonii. Przyciąga nas energia, rytm, drobne napięcia, które serce zapamiętuje. Relacja sprowadzona do pracy, domu, filmu, snu, powtarzana bez końca, sprawia, że umysł tępieje. Ale kulturalne, emocjonalne tarcie nie oznacza kłótni ani manipulacji. Może przejawiać się w drobnych wyznaniach, lekkiej grze umysłów, inspirującej dyskusji czy napiętej, ale pociągającej wymianie zdań.
Znam parę, która podczas kolacji regularnie stawiała sobie trudne pytania, na przykład: gdybyś miał tylko 24 ostatnie dni życia, co byś zrobił najpierw? Takie rozmowy tworzą subtelny ruch w emocjach, ruch, który sprawia, że związek stale odkrywa nowe warstwy. To zdrowa forma dramatyzmu, nie po to, by ranić, lecz by wyrwać się z przeciętności i wejść w przestrzeń bogatszą w sens i uczucia. Kiedy mówimy o trwałej atrakcyjności, niewiele osób zauważa jedną z najbardziej cichych, lecz niezwykle silnych potrzeb kobiet – potrzebę rzutowania własnej przyszłości na mężczyznę. Nie chodzi tutaj o pragmatyczne oczekiwania dotyczące statusu czy pieniędzy. Chodzi o coś znacznie subtelniejszego – możliwość zobaczenia lepszej wersji siebie u boku tego mężczyzny. Machiavelli uważał, że ludzie nie podążają za rzeczywistością, w której żyją. Podążają za wizją przyszłości, którą potrafią sobie wyobrazić. Nie jesteśmy lojalni wobec teraźniejszości, lecz wobec przyszłości, w którą wierzymy. W miłości mechanizm jest identyczny. Kobieta może czuć się bezpieczna, zaopiekowana i kochana, ale jeśli nie widzi przyszłości u boku mężczyzny, więź powoli wygasa, niemal bezgłośnie. Znam kobietę, która powiedziała mi, że to nie wyznanie miłości zadecydowało o jej zaangażowaniu, lecz sposób, w jaki mężczyzna opowiadał o swojej życiowej orientacji. Nie obiecywał bogactwa ani spektakularnych sukcesów. Mówił o celach, które konsekwentnie realizuje, o ryzykach, które jest gotów podjąć i o wartościach, których nie zamierza porzucić. W tym krótkim momencie dostrzegła siebie w jego historii. I odpowiedź stała się dla niej oczywista. Jednak wizja przyszłości nie rodzi się wyłącznie z tego, co mężczyzna mówi. Powstaje także z tego, jak inni mężczyźni go postrzegają. Kobiety obserwują bardzo uważnie, jak świat reaguje na człowieka, którego poznają. Nie dlatego, że lubią mężczyzn o statusie w banalnym sensie, lecz dlatego, że szacunek ze strony innych mężczyzn jest jednym z najczystszych sygnałów prawdziwej kompetencji. Machiavelli podkreślał, że o przywódcy mówią więcej jego poddani niż on sam. Współcześnie widać to w detalach. Przyjaciele proszą go o radę, w pracy ufa mu się przy trudnych decyzjach, rodzina czuje spokój, gdy się pojawia, a w swoim środowisku zajmuje miejsce, którego nie trzeba tłumaczyć.
Pewna kobieta opowiedziała mi kiedyś, że największe wrażenie zrobił na niej nie wygląd mężczyzny, nie jego sukcesy, lecz moment, w którym wszedł na spotkanie ze znajomymi, a oni natychmiast podnieśli się, witając go z wyraźnym szacunkiem. Kobiety patrzą na to i od razu wiedzą, że on ma prawdziwą wartość, powiedziała. Społeczny osąd mężczyzn o mężczyźnie jest sygnałem, który kobiety czytają szybciej, niż sami mężczyźni zdają sobie z tego sprawę. Na głębszym poziomie więź kobiety nie zatrzymuje się na samym mężczyźnie. Rozszerza się na to, co on reprezentuje. Człowiek zawsze pragnie przynależeć do czegoś większego niż jego własne, codzienne życie. Idei, misji, drogi, wykraczającej poza zwykłą egzystencję. Gdy mężczyzna żyje dla czegoś większego niż on sam, staje się dla kobiety bramą do sensu. To nie musi być misja zmieniania świata. Czasem wystarczy niezachwiana wytrwałość w realizowaniu czegoś, co uważa za słuszne. Rozmawiałem kiedyś z ulicznym artystą, który ledwo wiązał koniec z końcem, a jednak wiele kobiet go podziwiało. Nie dlatego, że grał znakomicie, lecz dlatego, że był niewiarygodnie konsekwentny. Każdego dnia tworzył, każdego miesiąca organizował małe koncerty, nigdy nie ugiął się pod presją, by żyć bardziej realistycznie. Kobieta, która była z nim w związku, powiedziała mi, że to nie muzyka mnie wciągnęła. To był fakt, że on żyje dla czegoś większego niż on sam. Przy nim ja też chciałam być kimś bardziej znaczącym. To właśnie ten rodzaj atrakcyjności Machiavelli uważał za najtrwalszy. Atrakcyjności człowieka dążącego do celu, a nie zabiegającego o aplauz. I kiedy te elementy się łączą, wizja przyszłości, szacunek ze strony innych mężczyzn oraz misja większa niż jednostkowe życie, kobieta doświadcza więzi, której nie da się odtworzyć tanimi technikami psychologicznymi. To stan, w którym nie kocha tylko mężczyznę, ale i podróż, do której on ją zaprasza. To uczucie tak silne, że często przekracza logikę i wiele osób nie potrafi wyjaśnić, dlaczego związek staje się nagle tak głęboki. Machiavelli rozumiał, że najsilniejsza lojalność rodzi się nie z obietnic, lecz z poczucia uczestnictwa w czymś ważnym. I w miłości ta zasada pozostaje tak samo prawdziwa, jak kilkaset lat temu. Kobiety nie chcą jedynie być kochane, chcą zostać poprowadzone do świata, w którym same stają się większe, bardziej znaczące, pełniejsze.
Jeśli przyjrzymy się uważnie trwałym relacjom, dostrzeżemy coś intrygującego. Atrakcyjność mężczyzny nie wynika z jego doskonałości, lecz z ciągłości jego tożsamości. Kobiety nie oczekują, by mężczyzna był silny w każdej chwili, ale są wyjątkowo wyczulone na chwilę zachwiania. Gdy mówi jedno, a robi drugie. Gdy na zewnątrz jest zdecydowany, lecz w życiu prywatnym rozpada się pod najmniejszym naciskiem. Gdy próbuje grać rolę mężczyzny, którym w rzeczywistości nie jest. Ta wewnętrzna rozbieżność sprawia, że kobieta traci zaufanie na poziomie instynktu. Machiavelli twierdził, że przywódca nie może pozwolić, aby inni zobaczyli w nim wewnętrzną sprzeczność. Osłabia ona jego władzę szybciej niż jakakolwiek porażka na polu bitwy. W miłości zasada ta działa tak samo, tylko że pole bitwy stanowią emocje i zaufanie. Podczas jednej rozmowy kobieta powiedziała mi, że nie odeszła dlatego, że mężczyzna był słaby. Odeszła dlatego, że jego tożsamość zmieniała się z każdym środowiskiem. Przy niej mówił o marzeniach twórczych. Przy znajomych stawał się zimny i wyrachowany. Przy rodzinie udawał człowieka żyjącego wyłącznie obowiązkiem. Nie wiem, którą wersję jego właściwie kocham, wyznała. W tych słowach kryje się głęboka prawda. Kobieta potrzebuje jednolitego rdzenia, na którym może się oprzeć. Nie niezmienności jak z kamienia, lecz stałego kręgosłupa wartości, czegoś, co pozostaje widoczne niezależnie od okoliczności. Taka spójność tworzy energię, przy której kobieta czuje się bezpieczna, pełna podziwu i naturalnie przyciągana. Jednak ta spójność nabiera mocy dopiero wtedy, gdy świat zewnętrzny również ją potwierdza. Szacunek innych mężczyzn nie jest tylko sygnałem, który kobiety szybko wychwytują. To także odbicie prawdziwej natury danego mężczyzny. Wielu buduje w internecie wizerunek silnego, eleganckiego, zdecydowanego. Lecz w rzeczywistości, gdy pojawią się wśród znajomych, traktowani są z pobłażliwością albo obojętnością. Ta luka między autoprezentacją a realnym statusem jest dla kobiet natychmiastowo widoczna. One czują, że taki mężczyzna żyje obrazem, a nie kompetencją. Machiavelli powtarzał, że reputacji nie tworzy się słowami. Reputację wywołuje reakcja innych na nasze działania, a kobiety odczytują tę reakcję z niezwykłą przenikliwością. Jeżeli inni mężczyźni szanują danego człowieka, to nie jest przypadek. Jeżeli go lekceważą, ona widzi to szybciej niż on sam. Znam historię mężczyzny pracującego w branży budowlanej. Bez wybitnej urody, bez imponującego wykształcenia, a jednak gdy wchodził do lokalnej restauracji, inni mężczyźni robili miejsce, pozdrawiali go z uznaniem, prosili o poradę w sprawach zawodowych. Szacunek wypływał z jego umiejętności, nie z wizerunku.
Kobieta, która się z nim spotykała, powiedziała: on nigdy nie musiał się promować. To inni mężczyźni robili to za niego. To przykład atrakcyjności, której nie da się udawać. Atrakcyjności zbudowanej na kompetencji, solidności i realnej pozycji w świecie. I jednak nawet reputacja i spójność nie wystarczą, jeśli mężczyzna nie nosi w sobie pewnego wewnętrznego ruchu, energii, która nie stoi w miejscu, nie osiada, nie zastyga. Człowiek nie jest przyciągany przez doskonałość, lecz przez rozwój. Machiavelli rozumiał, że przywódca, który przestaje się rozwijać, zaczyna tracić wpływy. Zatrzymanie to pierwszy krok do upadku. W miłości kobieta odczuwa stagnację mężczyzny jak sygnał, że ten poddał się życiu. Pewna kobieta powiedziała mi, że odejście nie wynikało z tego, że jej partner stał się gorszy. On się po prostu przestał zmieniać. Był tym samym człowiekiem, którego kiedyś kochałam, ale już nie tym, z którym mogłam iść w przyszłość. To odsłania ludzką prawdę. Kobieta kocha nie tylko to, kim mężczyzna jest, ale również dokąd zmierza. Mężczyzna, który ma cel, nawet jeśli mglisty, jeszcze nieuformowany, emanuje niezwykłej siły. Jego ruch ku przyszłości staje się energią, którą kobieta odczuwa jak impuls do własnego rozwoju. Relacja przestaje być miejscem stagnacji, zamienia się we wspólną podróż, w drogę, na której każdy dzień jest krokiem w przód, a nie powtórką wczorajszego. I właśnie ta ruchomość, nie obietnice, sprawia, że kobieta czuje, że jest częścią czegoś większego niż sama sobie.
Kiedy spojrzymy na wszystkie głębokie potrzeby emocjonalne kobiet, zobaczymy, że nie istnieją one oddzielnie. Przenikają się, tworząc strukturę niezwykle podobną do filozofii władzy, którą opisywał Machiavelli. Na pierwszym poziomie pojawia się potrzeba bezpieczeństwa emocjonalnego, wyżej pragnienie przewodnictwa, polaryzacji, atrakcyjności, a na samym szczycie tęsknotę za połączeniem z czymś wykraczającym poza jednostkę, czymś o charakterze niemal transcendentnym. Każda warstwa działa jak brama, którą kobieta otwiera dopiero wtedy, gdy czuje, że mężczyzna ma wystarczającą siłę, by wejść głębiej. Dlatego tak wiele relacji sprawia wrażenie stabilnych, a jednak są płytkie. Mężczyzna dociera tylko do wierzchniej warstwy, ale brakuje mu spójności albo wewnętrznej mocy, by pójść dalej. Jedna z najtrudniejszych prawd, z którymi mężczyźni muszą się zmierzyć, jest taka. Kobiety widzą ich wewnętrzną siłę często lepiej niż oni sami. Mężczyzna może wyglądać na pewnego siebie, ale jeśli w środku jest pustka, kobieta wyczuje to w najmniejszych sygnałach. W jego reakcjach na wyzwania, w unikaniu konfliktów, w strachu przed utratą, który sprawia, że traci samego siebie. Z drugiej strony mężczyzna idący ku celu, choćby cel był mglisty, emanuje energią człowieka, który się staje. Kobiety odbierają to instynktownie.
Jedna z nich powiedziała mi kiedyś: nie pokochałam go za to, kim był. Pokochałam go, bo czułam, że on na pewno kimś się stanie. I chciałam być tam, kiedy to się wydarzy. To przyciąganie nie rodzi się z sukcesów, lecz z wewnętrznej dynamiki życia. Prawda jest taka, że kobiety nie kochają mężczyzny za to, że chce je uszczęśliwić. Kochają mężczyznę, który sprawia, że one same czują, że żyją pełniej. Czułość ma wartość, ale bez kręgosłupa celu staje się łatwo zapomnianą uprzejmością. Siła ma moc, ale pozbawiona subtelności zamienia się w pustą dominację. Najgłębsze przywiązanie kobiet powstaje w przestrzeni, gdzie krzyżują się dwie rzeczy. Emocjonalna głębia i jasny kierunek. Mężczyzna na tyle silny, by prowadzić. I na tyle miękki, by naprawdę łączyć się z drugim człowiekiem. Machiavelli pisał, że trwały wpływ nie rodzi się z jednostronnej skrajności, lecz z elastyczności, zdolności adaptacji i precyzyjnego odczytywania sytuacji. W miłości zasada ta działa z zaskakującą dokładnością. Ale wszystkie te warstwy nie mają znaczenia, jeśli mężczyzna nie zada sobie jednego kluczowego pytania. Kim właściwie chce być w historii własnego życia? Bo atrakcyjność dla kobiet nigdy nie jest celem. Jest efektem ubocznym procesu stawania się silniejszą wersją siebie. Gdy mężczyzna dąży do celu po to, by być kochanym, traci siebie. Gdy dąży do celu, ponieważ jest to jego natura, miłość przychodzi jako naturalna część tej drogi. Wielu mężczyzn nie przegrywa w miłości dlatego, że brakuje im umiejętności, ale dlatego, że ich życie wewnętrzne jest tak słabe, że kobieta nie chce w nie wejść. Zbyt długo stoją poza własną historią, licząc, że miłość nada sens czemuś, czego sami nie zbudowali. I właśnie tutaj pojawia się najważniejsza lekcja. Kobiety nie pociąga lista zachowań, które mężczyzna może naśladować. Pociąga je esencja, rdzeń, charakter. Wszystkie potrzeby emocjonalne, o których mówiliśmy, od bezpieczeństwa po podziw, od polaryzacji po pragnienie znaczącej przyszłości, nie mogą zostać spełnione techniką. Spełnia je dopiero mężczyzna, który stał się osobistym filarem własnego życia. Machiavelli nie uczył manipulacji. Uczył rozumienia natury ludzkiej, aby działać skutecznie. A w miłości skuteczność nie wynika z podstępu, lecz z dojrzałości, dyscypliny i klarowności celu. Dlatego ostatnia lekcja brzmi: nie próbuj wywołać w kobiecie emocji, których pragnie. Stań się mężczyzną, którego obecność naturalnie je wywołuje. Trwała atrakcyjność nie jest techniką. Zawsze jest konsekwencją charakteru.
A kiedy mężczyzna ma klarowny system wartości, wielki cel, spójną tożsamość, realną kompetencję i serce wystarczająco szerokie, by słuchać, nie musi nikogo gonić. Odpowiednia kobieta sama zobaczy w nim bramę do świata, do którego chce wejść. I to właśnie jest prawdziwa siła. Siła w duchu Machiavellego. Siła, która nie wymaga narzucania się, ale sprawia, że inni dobrowolnie powierzają ci swoje najgłębsze zaufanie.